Cześć kochani. Witajcie w kamerce, w której wyjaśnię, dlaczego robię wszystko na ostatnią chwilę. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób może za mną podążyć, ale pamiętajcie, opowiadam Wam o czymś, co jest moją cechą, co niekoniecznie będzie dobrze pracowało dla Was. Z alchemicznego punktu widzenia z każdą sekundą jesteśmy coraz dojrzalsi. Z każdą sekundą jesteśmy coraz bardziej intensywniejsi w sobie i pełniejsi siebie. I dlatego też większość moich sesji zdjęciowych odbyła się na parę minut przed, no, powiedzmy wylotem albo koniecznością dalszej podróży. Większość piosenek, które już niektórzy wiedzą, że nagrywałam bądź nagrywam, pojawiły się dla świata w ostatnim momencie, w przypływie impulsu. Tak samo jak większość wydarzeń, które dla Was nagrywam, nagrywam albo w ostatnim możliwym momencie, albo są po prostu live, jeżeli mamy taką techniczną możliwość, albo, i tu uwaga, mówię o pewnych specjalnych, specjalnych wyjątkach, nagrywane są w aspektach planetarnych, które są odpowiednie do tego, by wystartować w nich działanie, które są sprzyjające, by zasiać ziarno rytuału, by następnie, zgodnie z cyklem natury, wzrosło w efekt w Twoim życiu. Kochani, robienie wszystkiego na ostatnią chwilę oczywiście nie jest niczym, powiedzmy, czym warto się szczycić, ale dla mnie robi robotę, <clears throat> choć zdaję sobie sprawę z tego, że przez to bardzo ciężko się ze mną pracuje. Robię to dlatego, że zdaję sobie sprawę, że chociażby gdybym nagrała to, co mam teraz do powiedzenia, tydzień wcześniej, byłabym o ten tydzień młodsza, o ten tydzień mniej doświadczona, o ten tydzień mniej zorientowana w tym, co się dzieje w sprawie bieżącej. Byłabym po prostu nie na zbieżnej z sytuacją. I dlatego też, kochani, <clears throat> nie dajcie się zaszczuć pewnym takim społecznym wymaganiom, które każą Wam robić rzeczy szybko. <clears throat> Sprawdźcie taki odcinek Mocy Osobistej, który się nazywa Nienatychmiastowość i pamiętajcie o tym, że to, że wymagane jest od Was, powiedzmy, niezależnie od tego, czy zostało to ogłoszone, czy nie, ale podświadomie wymagane jest od Was natychmiastowe reagowanie, wcale nie oznacza, że musicie za tym wymogiem jakkolwiek podążyć. Jeżeli do czegoś dojrzewacie, jeżeli czegoś potrzebujecie jeszcze, żeby być gotowym, spokojnie. Take your time, but don't waste it. Czyli weź swój czas, ale go nie zmarnuj.
Słuchajcie, jest to bardzo istotne, ponieważ w dzisiejszych, powiedzmy, warunkach wszystko wokół, wszystko, co występuje w świecie, wszystko, co znaliśmy do tej pory jako normalne, zostało absolutnie rozregulowane. Jeszcze miesiąc temu, leżąc na kanapie i oglądając Netflixa, bo byłeś leniwym darmozjadem, teraz jesteś odpowiedzialnym obywatelem. Nie wychodzisz z domu, nie kontaminujesz. I wiele osób wyrwanych, wytrąconych, wyrzuconych z tempa nadawanego przez korporacje, przez wymagania innych, przez jakiegokolwiek rodzaju zewnętrzny rytm, są bez tempa, są bez energii, są bez możliwości ruszenia do przodu, są pozbawieni jakiegokolwiek ruchu. Dlaczego? Dlatego, że to tempo dyktował im budzik od godziny na przykład 5 rano albo 7 rano. Następnie ważne było, o której przyjedzie autobus, później ważne było, żeby spędzić ileś godzin w pracy i wszystko stało się cykliczne, wszystko stało się mechaniczne, wszystko stało się wprawione w pewne ramy, które przestały być zauważalne. Sytuacja, w której jesteśmy, wyrwała nas z tej koncepcji, wyrwała nas z ram systemu, każdego jednego, każdego nieco inaczej, każdego na nieco innej głębokości, ale dotknęła każdego. I teraz w związku z tym, kochani, zwróćcie uwagę, jest takie przekonanie społeczne, które mówi o tym, że kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, tak? Ja znam bardzo wiele osób, które wręcz szczycą się tym i mówią, a ja wstałem dzisiaj wcześniej od ciebie. Co z tego, jak nic nie zrobiłeś w tym czasie? Co z tego, że od 5 rano się szwędasz i jesteś absolutnie nieskuteczna bądź nieskuteczny? Co z tego, że się ślamazarzysz i rozmazujesz po ścianach? Jak ja mogę wstać 5 godzin później, jeżeli mam na to ochotę? I to, co ty próbujesz zrobić od 6 godzin czy 5 i ci nie wychodzi, ja zrobię w 10 minut. Kochani, nie dajcie się żadnej zewnętrznej presji czasu. Teraz to widać. Teraz widać, że jeżeli macie swoje tempo określone, to ono jest, ono się odnajdzie. To jest tak, jak teraz słyszycie głosy ptaków, których jakby nie było wcześniej. To jest tak, jak teraz widzicie nagle przyrodę, której jakby nie było wcześniej. Cały ten zgiełk, cały ten hałas ludzki zasłaniał nam świat. I teraz, kochani, zwróćcie uwagę na to, co tak naprawdę lubicie, co tak naprawdę jest wasze, co tak naprawdę z wami współgra i jest waszym dobrym warunkiem do funkcjonowania, kiedy nie ma tych zewnętrznych zakazów i nakazów. Jeżeli możecie sobie takie warunki stworzyć, chociażby na chwilę, to pobądźcie w nich. Nie potrzebujecie do tego żadnych narkotyków, nie potrzebujecie do tego żadnego zwolnienia od lekarza. W tej chwili wystarczy tylko i wyłącznie skorzystać z możliwości, która się pojawiła.
Więc skorzystajcie z tej możliwości i zobaczcie, jakie jest wasze naturalne tempo. Zobaczcie, czy naprawdę musicie myć te zęby 30 sekund, czy może lubicie to robić 2 minuty, albo odkryjcie codzienne czynności w innym tempie niż na co dzień je wydarzacie. I wtedy zobaczycie, czy to, co robicie na co dzień, wydarza się w tym tempie, w którym się wydarza, bo jest to optymalne, czy dlatego, że się po prostu przyzwyczailiście. Kochani, czas się zmienia. O tym jest ta transformacja, w której wszyscy jesteśmy. Jesteśmy w punkcie wszechświata, w którym przechodzimy z jednej koncepcji i z jednej gęstości czasu do zupełnie innej rangi wydarzania, do innej koncepcji czasu, do innego rodzaju reakcji zachowań, do innego rodzaju gęstości funkcjonowania. W związku z tym czas jako energia, jako materia, jako wartość, jako metafora powinien teraz przykuć Waszą największą uwagę. Skupcie się na czasie w każdym jednym jego aspekcie. Na czasie jako na wodzie, która upływa, na czasie jako na sekundach, które fizycznie spędzacie na określonych czynnościach, na czasie jako na czasie świata. W jakim czasie świata przyszło nam żyć i jak doskonale, że właśnie nam. To my oglądaliśmy te wszystkie MacGyvery w dzieciństwie, te wszystkie Xeny, te wszystkie Spidermany, to teraz czas wyjść na ulicę i pokazać, czego się nauczyliśmy. Kochani, o tym będzie osobna kamerka, jak przetrwać kwarantannę i parę innych interwencyjnych kamerek, które jestem szczęśliwa, że mogę dla Was nagrać. Tymczasem trzymajcie się ciepło, trzymajcie się wspaniale, trzymajcie się w pełnym zdrowiu, w pełnym szczęściu i pamiętajcie o tym, że świat to my. To nie jest zewnętrzny konstrukt, który coś może Ci narzucić. Świat to Ty. I masz swój świat, który budujesz najpierw, a później ten Twój świat jest tą dziurką od klucza, przez którą przepływasz do całej reszty. Umocnij więc siebie, a przestaniesz być na zbieżnej ze wszystkim, co Cię drażni, wytrąca z Twojego czasu, co zabiera Ci energię. Przede wszystkim szanuj swój czas. Namaste, kochani.